Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy piątek, dwudziestego pierwszego stycznia. Dzisiaj w liturgii wspominamy świętą Agnieszkę, dziewicę i męczennicę, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsze pierwsze czytanie, kochani, opowiada o królu Saulu, który z zazdrości z trzydziestoma tysiącami uzbrojonych mężczyzn ściga Dawida, który wraz ze swoimi towarzyszami kryje się w różnych miejscach. Jedna z kryjówek mieściła się w pewnej jaskini. Kiedy król, przejeżdżając tamtędy, spostrzegł jaskinię, postanowił się przebrać i kiedy był już w środku, a tam głębiej w tej jaskini był Dawid razem ze swoimi również uzbrojonymi żołnierzami, doskonała okazja zdarzyła się, aby króla po prostu zabić, żeby pozbyć się problemu. Tak sugerowali mu jego towarzysze. Natomiast Dawid powiedział, że nie wolno zabijać pomazańca Bożego. Byłby to ogromny grzech wobec Pana Boga. Dlatego też postanowił, że udowodni Saulowi, że jednak jest lojalny wobec niego. Kiedy król przebierał się, wówczas on bardzo powoli, bardzo cicho podszedł do jego płaszcza, odciął mu kawałek płaszcza, ale później, kiedy byli już na zewnątrz, Dawid z pewnej odległości zaczął dialogować z Saulem. Nie przerwał swojego dialogu, udowodnił mu, trzymając kawałek jego płaszcza, że jest lojalny wobec niego, że właściwie mógł go zabić, był na wyciągnięcie ręki, a jednak wolał pozostać lojalny i chciał budować tę relację razem z nim. I wówczas, kiedy król Saul zobaczył ewidentny dowód lojalności Dawida, uznał swój błąd. Uznał, że on jest tak naprawdę w błędzie, że jego własna złość i zazdrość prowadzi go na manowce grzechu. Przy tej okazji, kochani, przypomina mi się taki bardzo ważny fragment z Pisma Świętego, do którego często nawiązywał Jan Paweł drugi, abyśmy zło zwyciężali dobrem, abyśmy nie przejmowali taktyki zła, walcząc ze złem siłą jakiegoś innego zła. I myślę, że również to, że ktoś nie postępuje dobrze wobec nas, to wcale nie jest dla nas usprawiedliwieniem, abyśmy my również odpłacali tym samym, czyli złem. I to, że ktoś okazuje lojalność wobec drugiego człowieka, to znaczy okazuje, że jest fair, że ma czyste ręce i czyste serce, to nie jest oznaką słabości, ale wprost przeciwnie, ogromnej mocy Ducha Świętego, który nas umacnia w tym, co dobre, oczyszcza nas z tego, co jest złe. I również bardzo praktyczne i znane, ale nie zawsze stosowane niestety przez nas przysłowie, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje.
I w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus gromadzi dwunastu apostołów, którzy pochodzą z różnych tradycji pewnie, z różnych domów, z różnych, z różnego stopnia zamożności, wykształcenia. Bardzo różnych ludzi z różnymi temperamentami Pan Jezus gromadzi. Po co? Żeby razem współpracować. I Pan Jezus chce, abyśmy współpracowali. Przecież Dawid mógłby się, mógłby po prostu skrócić o głowę króla Saula, miałby spokój. Po ludzku miałby spokój. Natomiast jego sumienie, jego serce cały czas by mu wypominało, że podniósł rękę na pomazańca Bożego, na tego, którego Pan Bóg wybrał na króla. I dlatego, kochani, starajmy się gromadzić, jednoczyć, szukać łączących cech, a nie tego wszystkiego, nie podkreślać tego wszystkiego, co nas dzieli. Myślę, kochani, że przy tej okazji powinniśmy poruszyć wątek ekumeniczny. Jak wiecie, przeżywamy teraz tydzień ekumeniczny. Są różne grupy chrześcijan. Są prawosławni, są katolicy, są ewangelicy, protestanci. Bardzo wiele różnych grup chrześcijan, którzy powołują się na SłowoBoże. Różnie interpretują, różnice między nami są znaczne. Ale to, co możemy robić razem, a więc modlić się, a więc współpracować w dziełach jakichś charytatywnych, czy powiedzmy w jakichś ewangelizacyjnych. Jeśli możemy to robić, to po prostu róbmy. Nie bądźmy jakimś takim zgorszeniem dla ludzi. Nasi bracia, którzy pracują w Afryce, mówią, że czasem chrześcijanie niestety są zgorszeniem. Dlaczego? Dlatego, że wyznają jednego Chrystusa, a jednak nie zawsze potrafią ze sobą współpracować. Powołują się na jedną Ewangelię, a jednak zdarza się, że gdzieś tam się zwalczają. I piękne są takie inicjatywy, kiedy chrześcijanie razem jednoczą się, razem się modlą i robią wspólnie coś dobrego. Myślę, że gdyby skrajni muzułmanie z państwa islamskiego tak zwanego wtargnęli, przybyli do Polski czy do jakiegoś kraju, gdzie są różne grupy chrześcijan, myślę, że nie pytaliby, czy jesteś katolikiem, czy jesteś prawosławnym, czy protestantem. Jesteś za Chrystusem, a więc my ukaramy cię w ten sposób, że po prostu odbierzemy ci twoje życie. A więc, kochani, na tej płaszczyźnie szerzenia pokoju i dobra jesteśmy pewnie zgodni, że chcemy, żeby ten świat był lepszy, bardziej chrystusowy, żeby było w nim więcej miłości. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.